A nie boisz się trochę krytyki ze względu na film kolejny erotyczny?
Nie, nie boję się <laughs> krytyki. Stworzyliśmy tutaj, wiemy, o czym opowiadamy. No, tak jak powiedziałem, jest to film ku przestrodze. Pokazujemy bardzo duży problem. Okazało się, że podczas tak naprawdę rozmów i powiem, sytuacja jest taka, że ktoś komuś, jest ktoś, kto dosypuje czegoś do drinka i później wykorzystuje te swoje ofiary, tak? No i okazuje się, że tego typu sytuacje się zdarzają i każdy, jak rozmawialiśmy, miał kolegę czy koleżankę, raczej koleżankę niestety, która doświadczyła czegoś takiego, czy uciekła, ale to się zdarza, to nie jest coś, co się zdarza raz na jakiś czas, tylko to jest notoryczne, więc jakby trzeba zwrócić na to uwagę. I wydaje mi się, że to jest jakby no, pierwszy film, jaki pamiętam, który o tym opowiada, o tym zagrożeniu. Więc nie boimy się krytyki. Uważamy, że nakręciliśmy piękne sceny erotyczne, które będzie się miło oglądać, bo uciekaliśmy od wulgaryzmów i chcieliśmy pokazać to w dosyć taki estetyczny sposób.
Jak się przygotowujesz do scen erotycznych? Czy one są dla ciebie stresujące, czy podchodzisz do tego bardzo warsztatowo?
Chyba już po latach warsztatowo, ale super, bo znaczy ciekawa sytuacja, mieliśmy pierwszy raz na planie osobę, która została delegowana z góry, żeby być takim konsultantem właśnie od scen erotycznych tylko, czyli to była osoba, która zajmowała się podczas prób, podczas scen komfortem aktorów, żeby czuli się dobrze, więc bardzo ciekawe, na początku zdziwiliśmy się, jak dowiedzieliśmy się, że jest taka osoba, że ma być taka osoba, ale później okazało się, że to naprawdę była pomocna, bo różnie bywa, aczkolwiek tutaj w tym naszym trójkącie, mówię o Andrei, o Helenie i o mnie, bardzo się polubiliśmy i w ogóle mamy takie bardzo profesjonalne podejście i to jest super, bo to się, znaczy świetnie, że możemy sobie ufać wzajemnie, więc jakby podejrzewam, że czasami nawet z boku mogło to wyglądać śmiesznie, jak nie wiem, mieliśmy scenę, gdzie faktycznie uprawiamy miłość razem we trójkę, po czym było stop, a my, nie wiem, zakrywaliśmy się nawzajem i zapytaliśmy się, czy się dobrze czuje druga osoba, bardzo o siebie dbamy. I to było takie urocze chyba <laughs> patrząc z boku, aczkolwiek, no mówię, no nasz zawód zdaje sobie z tego sprawę, że może dla niektórych wyglądać niezrozumiale. Sam musiałem do tego dojrzeć i sobie to wszystko w głowie ustawić, żeby móc, tak jak mówi pani, podchodzić do tego warsztatowo i profesjonalnie, znaczy profesjonalnie w sensie, że traktuję to jako coś normalnego, jako pracę i wtedy, jeżeli zaczynam to tak traktować, to po prostu takie jest. Na początku było dużo strachu, lęku i takich dziwnych odczuć, jakby jak się z tym zachować. No ale po prostu, jeżeli trafia się na profesjonalną osobę z drugiej strony, która ma takie same podejście jak ty, no to po prostu jest zwykła praca.